Serdecznie z tej strony Team Skowyr i dzisiaj nagrywam sobie odcinek z gierki i ten odcineczek nadrabiam za wczorajszy odcinek, ponieważ wczoraj dokładnie, zaraz wam powiem, o, ja y, jedenastego lutego nie nagrałem odcinka, ponieważ zapomniałem, to dzisiaj nagrywam dwoma odcinkami. Będzie gdzieś tu na ekranie może napis subskrybuj, albo już był, nie wiem. Dobra, jeżeli chcecie więcej takich odcineczek z gier, z gierki jakiejś, na przykład z Brawl Stars, zostawcie pod tym odcineczkiem dwie łapki w górę, lecimy z kolejnym odcinkiem. Wiem, mało na X K X Maja X dałem więcej, większy próg, ponieważ tam no więcej osób mnie subskrybowało i ogólnie. No ale mam nadzieję, że wystarczy ze mną dzisiaj.
Maja.
Mam nadzieję, że nie wiem, czy rozumiem, o co chodzi w tej grze, no ale siedzi obok mnie i sobie coś tam ten, nie wiem, kim zagramy. Proponujcie kim, na przykład może jakiś challenge w tej grze, ja nie wiem, teraz zagram sobie tym. Nawet nie wiem, jak to się nazywa, ponieważ ja grałem ostatnio wczoraj, ale ogólnie tych postaci nowych to nie pamiętam. Nie wiem, zagrałem sobie z trzy rundki. Było niedawno, wczoraj biłem czternaście tysięcy.
A i niedługo będziesz miał e, dwieście obserwujących na Instagramie.
Tak, zapraszam bardzo serdecznie. Lecimy po więcej. Oczywiście jakiś specjal wleci. Może jakaś specjalna seria.
Na pięćset może. O nie.
O, oglądaliście odcinek, jak szybkie strzały z Natalką? Jeżeli ktoś oglądał, to niech zostawi łapeczkę w górę, to potwierdzi swoją obecność tam. Zobaczcie, ile osób obejrzało to. Oh my god. O, nie, nie, nie. Dobra. No, to właśnie będzie z to seria.
Oglądaliście?
Tak. No.
<laughs>
Niestety. No, zagram solo. Fajnie było serię z tego zrobić. Na przykład nowe konto w Brawl Stars i jakaś seria.
Można. A ogólnie to może zrobić serię z tych szybkich strzałów z randomowymi ludźmi, w sensie ze mną, z Zuzią yy, i z jakimiś jeszcze innymi osobami.
No, to dużo takich osób tu jest.
No.
Na przykład nawet z mamą, z tato.
No z tym, z...
Bratem, ale go to musiał chyba z takim moim wujkiem, ale ich to trzeba by było chyba przekupić, żeby wystąpili na moim kanale.
I z tym, i z... <laughs> Zapłacimy im, bo trzeba, żeby się zachowywali jakoś.
No. O, prawie zginąłem. Nie no, solo chyba mi dużo lepiej idzie. O, jest skrzyneczka. No, tak jak mówię, dwie, trzy, cztery rundy.
Psuj skrzynię, psuj skrzynię. Masz dwie, dwa banknoty.
Tyle to wiem.
Ja też wiem, jak się psuje skrzynię.
Przegrasz to. Ha, wiedziałam.
I to jest y, takie dziwne w tej właśnie postaci, że ona jak się odbija, to mogę bić albo coś takiego. Ona właśnie jak tak latała, to sami uznajcie, czy waszym zdaniem coś tak powinno być, że jak tak się odbija albo coś takiego, to nie wiem, no nie powinna dostawać obrażenia.
To zmienił.
I mam kolejne wyzwanko, trzy łapeczki w górę i lecimy z jakimś mega openingiem, na przykład do dwudziestki. Ja zostawiasz dwa mega boxy, będą dwa, trzy big boxy, cztery big boxy, pięć big boxów, raz, dwa, dwa brawl boxy i monetki. No, będzie taki opening, jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem trzy łapki w górę. No. Może zmienię postać, bo serio nam nie idzie. Hmm. Nie wiem, czy tylko lepsze, czy tylko gorsza. Patrzcie, ostatnio sobie kupiłem skinka do Battle... do Dynamike'a. Pomyliło mi się już. Nie zwracajcie na to uwagi. I może za niedługo nagram odcinek, jak wbijam Ems albo kogoś na większy rangę, że tak powiem. Ulepszymy może M Z-kę. Kozacko. Już mogę gadanie dropić. I zagramy sobie solo. To chyba będzie ostatnia rundka, ponieważ to jest taki krótki, szybki odcinek nadrabiający za wczoraj. Tutaj sobie lecimy. To trzeba. O. Chyba powerki. Dobra, mam już trzy powerki, cztery ogólnie, ale trzy dostaliśmy przed chwilą. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, na przykład z kimś jak gram, z nim w tę grę, albo uczę kogoś grać, nie wiem,
Dokładnie.
no. Ale może się nauczyć. To na ekranie pojawi za niedługo mój Instagram i Mai, ponieważ ona tutaj trochę ze mną występuje w tym odcinku, że tak powiem, pomaga.
Dokładnie, ja pomagam.
Nie, serio, błagam, nie. No Jezu, tak ładnie nam szło, dobra. Żeby się nie denerwować na tą grę, to już będziemy kończyć. Zostawcie subskrypcję na mój kanał, łapeczkę w górę, to będzie świadczyło o tym, że chcecie kolejne odcinki. No i co wam powiedzieć? Dzwoneczkujcie oczywiście, komentujcie co chcecie, ponieważ ja będę zbierał komentarze, będę serduszkował komentarze i może wasz pomysł się pojawi na odcinku. Teraz sobie sobie idziemy, ładnie was w lobby, chociaż pożegnamy.
Hmm. Jakoś tak będziemy sobie. O, za darmo mamy coś. No to jak za darmo, no to można wziąć jeszcze na koniec. Fajnie było mieć takiego Leona. Dobra, to ja się chyba na tyle będę z wami żegnał. Yo!